Siema, siema, witam was widzowie, znowu mam mikrofon z daleko. To jest moja i no, ogórka nie.
Siema.
No, z nami jest też tutaj ogórek na szarach.
Ja będę komentował trochę. Ja będę trochę komentował tam też.
Tak, bo on tam coś ustawia sobie i komentuje. Tutaj macie na dole, macie tutaj takie małe zwiastunki live'a. Mam nadzieję, że będziecie. A to jest film o takiej dramie, tak w ogóle, co i jak. Więc lecimy oglądać i ja się nie odzywam, będziecie słyszeli na razie tylko ogórka, ale ja, mnie też jak będę coś mówił, bo na razie się wyciszam, więc oglądajmy.
Cześć widzowie, z tej strony Patryk i ty i dzisiaj chcę powiedzieć trochę o dramie. Telefon mi uleci. O. Powiedzieć o tej dramie z Szymonem i ty. Ci, którzy mnie oglądają od początków lub zaczęli oglądać od dramy, to już wiedzą, o co chodzi, tym bardziej wie, o co chodzi HFG. Do niego też wpadajcie, dam go link do niego i do
A, widzowie, i ogółem jest tak, że właśnie HFG, nazwa mogę pokazać, jaką mam jego gdzieś tu kanał. Powinnam go mieć gdzieś, nie, tutaj czekajcie. HFG 1023 on się teraz nazywa. Nie, czekajcie, HFG. O, jest. I on tutaj mnie wyzywał. Tu jest Ogórek, Takos i ja tu jestem. I on nas, Ogórek, ciebie też twój brat się cię wyzywał.
Wiem, ale to jest, no głupek, nie będę ukrywał. Okej. O, idealnie.
I on tutaj nas tutaj zwyzywał. I tutaj tylko popierał siebie, Patryka i nie mogę złapać kogo. Ty wiesz kogo? O, Wojtka. Jezu, Wojtka. Siebie, Wojtka. I poczekaj, Patryk, Wojtek i siebie. No, tylko te trzy osoby popierał, a mnie, Ogórka i Szytakosa wyzywał. No i tutaj Patryk, ja jestem...
Ciężko się dziwić, jak on ma 7 lat. No chłopie. Się dziwisz w ogóle?
W ogóle trzeba mieć fajny. I on ma tak naprawdę prawie więcej ode mnie. Czekajcie, wejdziemy na mój kanał. Tak, dokładnie. On
Ma więcej subów od ciebie?
ma więcej ode mnie. Pamiętajcie widzowie o live'iku. Tu miał być jeszcze dzisiaj jeden live'ik, ale go później odpalę. Czekajcie, tu jest za 5 dób, a ten jest za 6 dób.
O tym powinien być.
A mnie subskrybujcie, bo ja mam mało.
Tam Biko tutaj też macie, będziecie mieli w opisie. Dobra, ale wróćmy do filmu.
Szymona też dam link, żeby wiedział o tym, że no po prostu, że on nie jest taki święty, jak uważa, bo mówi, że ja nie jestem święty. Wcale nigdy tego nie powiedziałam, że jestem święty.
Nie no, mój secik to...
Ale to prawda, Szymon mówił, że on taki niby nieświęty jest, no bo tutaj ten filmik, zaraz tutaj wam Patryk też, bo trochę to już oglądałem, więc tam Patryk zaraz wam pokaże ten filmik.
Mój serwer fajny.
Ja nie będę pokazywał, bo on sam zaraz pokaże.
Każdy ma
Bo ja trochę oglądałem, ale nie za dużo. Tam chyba do czwartej minuty.
swoje za uszami, ale to, co Szymon robi, to już przegięcie jest. Kłamie w żywe oczy mnie. Dobrze wie, że oglądam tam jego filmiki, żeby zobaczyć, co mówi na temat mnie. Nie o to chodzi, że kurde, że jestem, jak to się nazywa? No tym, jak to? Nieważne. Tym jak... Nie wiem, jak to się nazywało. Dobra, nieważne. No po prostu patrzę, co on tam mówi na temat mnie i teraz robię z tego filmik, żeby się wytłumaczyć z tego, bo nie chcę, żeby mi suby doszedły. Ale ja nie o to chodzi, że ja się przejmuję nim, bo się nie przejmuję zbyt bardzo, tylko to ja się przejmuję tym, że namawia przeciwko mnie dużo osób. Po
Nie, nie namawia dużo osób. Mnie przez chwilę namówił, ale ja już potem zrezygnowałem tam nie za dużo, ale to prawda, nie za dużo, ale trochę tam próbował coś tam przerzucić na swoją stronę.
prostu on mówi, że ja go wyzywam. Ja go nie wyzywałam w tej kłótni w ogóle. On mnie wyzywał od tych debili, od downów po prostu. I on dobra, Szymon, jeśli ty to oglądasz, bo wiem, że to oglądasz, chyba że nie obejrzysz, nie wiem, zależy to już od ciebie. Szymon, bo ty mówisz, że ja cię wyzywam. Pokaż najpierw dowody, ok? Ja wam teraz wyświetlę tutaj filmik, jak mnie wyzywa, gdzieś tutaj w rogu.
No i tu właśnie będzie ten filmik, który Patryk wam zaraz pokaże i no taki głupi jest, no zobaczycie, no sami, sami.
A to po czyjej ty tej stronie w końcu, bo ja nie rozumiem.
Ja nie jestem na razie po żadnej stronie,
Ja też, ale moim zdaniem,
Na razie wygląda na to, że Patryk naprawdę strasznie logicznie on gada.
moim, ale patrz, nie? To też jest tak, że no Patryk nie boi się pokazać w ogóle dowodów. W ogóle się nie boi, bo no wie, że no to jest Szymona wina, bo a na przykład no Szymon nie pokazuje dowodów, że to Patryk, prawda? Prawda.
No, coś takiego.
No i co? No to pokaż mi film, gdzie Szymon pokazywał dowody na jego niewinność.
No nie ma, poczekaj, ja spróbuję gdzieś tutaj coś znaleźć. Czekaj, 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 gdzieś tutaj chyba na privie mi Szymon pisał. Czy to znajdę? Szymon, kurde. To mi wysyłał, że tutaj Karolix, znaczy HNG mnie prześcignął. Nie, dobra, nie wiem, czy to jest, dobra, ogląda, on tam, czekaj, o czym był temat? A, o tej wiarygodności. Nie, to Szymon w ogóle nie pokazywał dowodów i tylko na razie Patryk ma tylko dowody. I on tam mi Szymon, ale Szymon ma taki dowód, że on mi mówił, ale to nie jest za dobry dowód, ale coś tam mi mówił, że on go wyzywał i tak w ogóle, i tak w ogóle.
No właśnie.
Dobra. Później na końcu filmu będziemy to podsumowali i na razie oglądamy.
To jest Patryk, ty. Patryk.
Jakiś tam.
Szymon.
Nawalamy Patryka, żeby go zniszczyć.
A Patryk ty jest głupi!
<laughs> Nie mogę z tych okularów, co Patryk założył. O, nie mogę, poczekajcie, bo tutaj podgłośniłem siebie. Dobra, oglądamy dalej.
No właśnie, bo
No.
zwala na młodszych, a później jest taki święty.
No właśnie.
Pa, pa.
Tak na początku to ja wierzę Patrykowi, bo no mi Szymon nie pokazywał dowodów, a Patryk mi bardzo dużo dowodów wysyłał. Ja mam połowę galerii ze screenami, ze screenami rozmów, jak Szymon go wyzywał, od śmieci i od debili, ale Szymon mi nic nie pokazał.
Ale na jakiejś grupie takiej, gdzie mnie nie ma, czy co? Bo ja nigdzie nie wiedziałem, gdzie Szymon wyzywa Patryka.
Tak, na jakiejś tam grupie Multicraft coś tam, jakaś, Multicraft taka gra, ale tam Multicraft coś tam, jakoś tak.
No nie wiem, no.
No zapytaj się Patryka.
Ja później będę pisał z Szymonem i Patrykiem, więc ja ci zrobię część drugą, bo to będzie part 1 i jeszcze będzie part 2 niedługo, więc. Znaczy część pierwsza, a część druga będzie niedługo. Da, oglądamy dalej.
Już chyba obejrzeliście, dobra. W tym filmiku mnie wyzywał i bił mnie z tą jego dziewczyną. Ta jej dziewczyna się nazywa, znaczy jego <laughs> dziewczyna się nazywa Nelata, ale to już nieważne. Ona kanału nie ma, znaczy ma kanał na pewno na YouTubie, ale nie nagrywa na YouTube raczej. Mnie wyzywali, Szymon, pokaż dowód, że ja cię wyzywałem, bo chyba nie masz dowodu raczej, bo ja tego nie robiłem. Bo przecież mojego głosu byś nie skopiował i moim głosem nic nie powiedział. Bo to by było skomplikowane już. Ja mam świadków, Igor to słyszy, jak mnie wyzywałeś od debili. Raczej. I
No teraz Patryk wspomniał o tobie, Ogór, że ty tam słyszałeś, jak on cię wyzywał. No, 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 coś tu się klei, coś tu się klei.
downów.
No widzisz?
Wyzywałeś mnie od głupim jeszcze w filmiku i mówisz, że ja zwalam na młodszych.
Widzę, widzę.
Ciągle masz wytłumaczenie, że ja zwalam na
Ale to prawda, cały czas Szymon mówi, że Patryk zwala na młodszych i że to jest nie fair, tak w ogóle. Cały czas tak jest, bo on do mnie wysyłał takie SMS-y, tam nagrania i na filmie też miał tak, że on zwala na młodszych, cały czas tak mówi.
młodszych.
No tak.
Nie zwalam na młodszych. To znaczy, że jak jesteś młodszy, to nie znaczy, że wszystko możesz i w ogóle. Bo uważasz, że
Mhm. Dobra.
i wyzywać przede wszystkim innych nie możesz, jak jesteś młodszy, to nie znaczy to, że jak ty powyzywasz sobie i potem ty powiesz, że usprawiedliwiasz się tym, że jesteś młodszy i że jesteś niby słabszy, choć nie jesteś. Szymon mówi jeszcze, bo nagrałem filmik o tym, będzie ten. Będą z tego dwie części, bo mi braknie już czasu, bo mogę tylko 6 minut, bo muszę pousuwać filmy. Nagrałeś filmik, że ja naruszam prawa prywatności twoje, ponieważ nagrałem, znaczy wpuściłem w internet głosówki z tamtej kłótni. Szymon, powiedz, jakie ty prawa ty naruszasz w tej
No, Szymon też tam praw kilka naruszył, bo tam go zwyzywał i tam też tam się wypowiadał. No to takie wypowiadanie o swojej kłótni, taka drama na YouTube to takie trochę głupie jest, według mnie. Czekajcie, czekajcie, wejdźmy sobie tutaj na Szymonyt i sprawdźmy sobie społeczność. No tu na pewno coś będzie. O właśnie, podpowiadajmy sobie to na tej podpowiedzi. Czekaj, czy może czy Among Us? Among Us. Psy czy koty? Psy. Ja czy Kingucio? Kingucio. No nie, 68 głosów na Szymona. No to co debile. Dobra.
No bo on pewnie swoją tą dziewczynę wziął, przekupił.
Ale tu 19 głosów jest.
No to nie wiem, ale on ma dużo kolegów.
No nie ma tu nic o dramie społeczności.
No właśnie. A Patryk dużo pokazywał dowodów, więc ja wierzę Patrykowi nadal.
Dobra, oglądamy dalej.
Kłótni moje. Wyzywając innych. Wyzywając Karola, umieszczę wam ten komentarz tutaj. Karol to głupek, bo nagrałem filmik, że gratulacje Karol, 1K subów, bo zdobył z 1000 subów, a Szymon wtedy to napisał. Ja wysłałem motkę śmiania się, bo to co on robi, to jest śmieszne ciągle. Że bo Karol jest po mojej stronie, to znaczy, że możemy jego wyzywać. Jeśli chcesz pogaduszkę z jego mamą, to proszę bardzo. To teraz leci do was druga część tego, bo już mi się kończy czas i muszę pousuwać filmiki jakieś niepotrzebne, bo mam ich od groma.
No i dobra, mamy koniec tego filmiku i teraz on powiedział, że zaraz będzie część pierwsza, a ten filmik już był. No, był 21 listopada, 4 dni temu. Ja tam pisał. Posłuchajmy jakieś shorciki od nich.
Cześć widzowie! Dzisiaj nagrywamy moją piosenkę Kiwi. Polecamy wam ten napój Pepsi.
To powinno być dostać copyright strike'a za reklamę, według mnie.
Co? Do mnie dzwoni.
Mhm.
Znaczy, nie copyright strike'a, tylko pieniądze powinien dostać, tak według mnie.
Co? Do mnie dzwoni Smerfok? Cześć.
To już KD nagrywał.
Cześć widzowie, dzisiaj jesteśmy tutaj z Karolix. Kropka i się pogodzi. Cześć widzowie, dzisiaj jesteśmy tutaj z Karolix. Kropka i się Cześć widzowie, dzisiaj jesteśmy tutaj z Karolix.
Ale patrzcie jak przecinami.
Kropka i się pogodziliśmy. Już koniec dramy. Dziękuję wam.
No nie oglądam tego filmu. Dobra, to jest.
Słabe. Kto pytał?
Szymon tutaj ogląda moje szoty.
Mamy filmik pierwszy z Szymonem. Ja nie piszę mu komentarzy, <laughs> ale mamy pierwszy filmik od dawna z Szymonem. <laughs> Co to w ogóle mi się jakieś powiadomienia od jakiegoś odmigało. Rowerku ma, dobra. No to dobra, no to tak naprawdę to na tyle z tego odcinka. Tam bardziej wam powiem resztę. O, mamy jeszcze jeden filmik. Ale to zaraz wleci part 2 części pierwszej.